Abyśmy mogli inaczej spojrzeć na siebie, na drugiego człowieka, którego często wśród zgiełku cywilizacyjnego świata nie zauważamy. Ta droga na tym się nie kończy, a może właśnie teraz się zaczyna. Abyśmy byli dla wszystkich ludzi żyjących obok nas zwiastunami pokoju i miłości oraz wysłannikami Boga. Byśmy mogli od dziś już razem budować świat sprawiedliwości i braterstwa.
Za chwilę wyruszymy na naszą cieszyńską Via Dolorosa. Tu ze wzgórza Zamkowego przejdziemy na Zamkową, a następnie Aleją Łyska do trzeciego Maja, skąd na ulicę Szersznika, na rynek i do kościoła Świętej Marii Magdaleny. Porządek będzie następujący. Na samym początku krzyż zasunięty, niesiony przez ministranta, następnie mi-, pozostali ministranci, siostry zakonne, księża, no za księżmi krzyż, ten duży, który będzie stawiany przez delegacje poszczególnych parafii, a na koniec pozostali wierni biorący udział w drodze krzyżowej. Oczywiście zachowujemy skupienie, prawdopodobnie pójdziemy tylko prawą stroną.
I Ducha Świętego. Dopókiż będziecie chwiać się na obie strony. Jeżeli Pan jest prawdziwym Bogiem, to Jemu służcie. Stajcie więc do walki, czy biodra wasze prawdą. Święty Paweł w drugim liście do Tymoteusza zapisał: Stoczyłem piękną walkę, bieg ukończyłem, wiarę ustrzegłem. Teraz czeka na mnie wieniec sprawiedliwości, który w owym dniu wręczy mi Pan, sprawiedliwy sędzia. Przygotowując się do tysiąc pięćdziesięciolecia chrztu Polski i przeżywając święty rok miłosierdzia, Wzywamy pośrednictwa apostołów Bożego Miłosierdzia, świętej siostry Faustyny, świętego Jana Pawła drugiego oraz patronów naszej ojczyzny i diecezji, a także tych, których imiona nosimy od chwili Chrztu Świętego, abyśmy podobnie jak oni wiarę strzegli i otrzymali kiedyś wieniec sprawiedliwości.
Chryste, i błogosławimy Tobie.
Żeś przez krzyż i mękę swoją odkupił świat. Jezus nie zna miary miłości. Jego miłosierna miłość jest bez miary. Wykorzystywał każdą okazję, by czynić dobro.
Ach, mój Jezu, jak Ty klęczysz, w Ogrójcu zakrwawiony, tam Cię anioł w smutku cieszył, to był świat pocieszony. Przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, pociesz mnie, bo Cię kocham serdecznie. Ach, mój Jezu, jakeś nowe, do słupa przywiązany, za ciężkie grzechy nasze, pośród niebiczowany. Przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, pociesz mnie. Przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, przyjdź, mój Jezu, pociesz mnie. Bo Cię kocham serdecznie, cierpisz w ostrej chorobie, masz najświętsza zakrwawiona, głowa czysta krwi Bo ja poznaję wielkość mojej winy i grzech mój zawsze przed mymi oczyma.
Czy podejmuje trud, aby nigdy nikomu nie wyrządzić krzywdy? Błogosławiona Karolino, Ty rozumiałaś i rozumiesz ludzkie cierpienie. Bądź naszą nauczycielką, jak byłaś nią podczas katechez pod gruszą w Aurudzie, abyśmy prawdziwie wiedzieli i praktykowali miłosierdzie.
Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpiał rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Cierpisz, o Jezu mój drogi, a w niemu, Panie, wiem, kto przyczyną męki Twej, Twego cierpienia. A wiem za Tobą krew i łzy płyną i tęskne serca westchnienia, i tęskne serca westchnienia. Dla Ciebie, człowiecze, trzydzieści lat i trzy, na tym nędznym świecie. Pójdę, pójdę do Jerozolimy, co o mnie pisano, to wszystko wykonam. Już się zamyka moje nauczanie, już Sprawy zbawienia dokonać. Idźcie, ucznie moi, wieczerze gotować.
Stacja czwarta. Jezus spotyka swoją matkę.
Na ciebie rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami. Który za nas cierpia rany, Jezu Chryste, zmiłuj się nad nami.
Ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.